Cześć moi kochani, witam Was w zapowiedzi sezonu 13. Już wiemy, jak będzie wyglądała nowa aktualizacja w sierpniu, a teraz czas poznać szczegóły 13 sezonu. 13 sezon będzie zatytułowany Wojna na plaży, czyli w ogóle rok temu, jak zaczęliśmy Pass Royale'a, też mieliśmy właśnie motyw plażowy, wakacyjny i znowu zaczyna nam się zataczać koło i tym razem mamy wojnę na plaży. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Ja nie mam wszystkich grafik, wszystkich informacji, ale to, co mam, mogę Wam przekazać, to właśnie się teraz w tym odcinku dowiecie. A najważniejsze w końcu to teraz Wam powiem, na co czekaliście. Powraca Challenge 20 Win. Tak, wraca Challenge 20 Win i będzie to to będzie okazja jedynie do kwalifikacji się Mistrzostw Świata No Tilt oraz IRL Online Tournament. Więc to będą jedyne możliwości dostania się do tych mistrzostw, do tych turniejów. I mam nadzieję, że Wam się uda. I więcej informacji będzie niebawem, a jest spodziewany na 23 do 26 lipca. Więc niebawem, więc wraca w końcu Wasz ulubiony Challenge 20 Win. Na to czekaliście wielu, wiem, że płakało, czekało, tęskniło, ale w końcu wraca ten challenge. Do tego Wam przekażę, <clears throat> nie mam grafik emotek, które będą się pojawiały. Będzie Boombox PK, będzie dostępna w sklepie, Summer PK będzie dostępna właśnie w Pass Royalu oraz Szkieleton Snorky będzie dostępna na challenge'u. Do tego będziemy mieli dwa nowe tryby, czyli pierwszy tryb to, że podłoga wszystko leczy, będziemy tutaj właśnie automatycznie wszystko będzie i wieże, i jednostki będą się automatycznie regenerowały. Nie wiem w jakim tempie, nie będzie budynków, więc i będzie zamknięty deck mode, tak myślę, chyba dobrze zrozumiałem. Więc to będzie taki jeden challenge właśnie, gdzie będzie się wszystko leczyło. I drugi challenge, który nas czeka w sezonie 13 będzie to Stop the Giant, czyli będzie trzeba stworzyć deck z Giantem i Giant będzie na rage'u, coś takiego, że będzie po prostu mocny, będzie OP, nie do pokonania, będzie wściekły. Więc jestem ciekawy, jak tego Gianta zrobią. On się nie zapowiada na to, żeby ten Giant był jakiś spokojny. No i tak jak mówiłem o tym challenge'u Win 20 już Wam powiedziałem, a teraz czas pokazać Wam, jak będą wyglądały nowe skiny. No dobrze, już jestem gotowy, pokazuję Wam teraz skina Tower. Będzie to taki kokos obłożony arbuzami. Prawdopodobnie jak to się rozpadnie, właśnie będzie widać środek biały, czyli będzie taki rozwalony kokos. Jak widzicie, nawet fajnie się zapowiada. Princess Tower, tak jak widzicie właśnie na swoich ekranach, też tu będzie jakieś palma albo coś, jakiś krabik.
Zobaczymy to, jak to będzie wszystko wyglądało, ale myślę, że fajnie będzie to wyglądało. Zobaczymy, jak wszystko to się w grze, bo wiem, że te grafiki są naprawdę tutaj ładnie przygotowane. Zobaczymy, jak będzie się to w grze prezentowało. No i oczywiście na różnych arenach, bo czasami się zdarzało, że skiny do niektórych aren nie pasowało i było to brzydkie. Mam nadzieję, że tutaj wszystko będzie to dograne i będzie piękne. No i teraz najważniejszy czas przejść do balansu. Balans wchodzi 7 lipca, cały sezon wchodzi w poniedziałek, a balans wchodzi 7. I przejdźmy do właśnie tego balansu, ale jeszcze zanim balans, to karta w sezonie 13, która będzie zbustowana, to już na pewno wiecie, będzie Ice Wizard. Dobrze, i pierwszą kartą, która zostanie chyba lekko poprawiona, to jest Rybak, więc Fisherman będzie teraz tak. Szybkość ładowania się haku zostanie zwiększona, szybciej będzie się ładował ten hak oraz o 13% oraz również prędkość uderzenia będzie szybsza o 13%, więc ten DPS będzie naprawdę teraz troszeczkę szybszy. Kolejną kartą, którą się mogliśmy spodziewać, to na pewno Szkieleton Dragony. Damage będzie mniejszy o 6 sekund. No raczej się tego spodziewaliśmy, że Szkieleton Dragony będą troszeczkę osłabione. Zapisy są w tym sezonie przerobione. Damage większy o 14% i prędkość uderzenia również 5% większa, więc mamy tutaj dobry, dobry bufik. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzało na arenie. Dobrze, no i Firecracker, ten pushback distance zostanie zmniejszony o 25%. Zobaczymy, jak to się będzie wszystko przekładało na arenie. No nic, teraz za dużo nie mogę powiedzieć, zobaczymy, jak to będzie, potestujemy i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Więc czekam na Wasze komentarze, co sądzicie właśnie o balansie, o skinach, no i w końcu o Win20 Challenge. Czekam na Wasze komentarze, piszcie, na razie.